W takim słońcu każdy jest ładny.
Ty, no ładny dzień, ładna pogoda, ładne auto, no to co, nie? Wszystko jest okej, więc dzień testowy przed rajdem Świdnicą, godzina 10 rano. Działamy. Trochę zimno, bo jak rano wychodziliśmy z hotelu, to było tam 2-3 stopnie, więc asfalt jest wychłodzony, ale mamy parę pomysłów na to. Więc co, no to kolejne kilometry, kolejne uczenie się samochodu i działamy.
Do tego? Do backstage'u?
Tak. Marcinie.
Tego dnia się nie nadaje.
Marcin, co robisz?
Pracuję.
Dopiero zapoznania z trasą.
Pierwszy raz, ale cieszę się, że znowu zaczynamy sezon, że to znowu będzie pełny rok emocji. Dla nas Jesteśmy po zapoznaniu, przed dzień startu, ale to nie koniec, bo dzisiaj jeszcze mamy bardzo ważną rzecz, czyli opis, sprawdzanie notatek, przygotowywanie szpiegów, dlatego nawet wozimy własne ksero, bo dzisiaj jest właśnie ta kontrola, to co sprawdziliśmy, opisaliśmy i musimy się przygotować na jutro, wyłapać ewentualnie jakie rzeczy mogą nas napotkać. Notatki przygotowane dla szpiegów, oglądamy jeszcze onboardy, żeby wszystko skorygować, więc to nie jest tak, że rajd się po zapoznaniu kończy, mamy wolne, no więc to nie jest takie łatwe, jakby każdy myślał.
Jesteśmy po odcinku testowym. Już spakowani, jedziemy do hotelu, jeszcze przejrzeć sobie notatki, przejrzeć onboardy. Testowy, taki planowy, co przejazd, coś zmienialiśmy, uczyliśmy się tego samochodu. Tak nie do końca jakby chyba to dobrze szło, aż w końcu w ostatnim przejeździe zrobiliśmy drastyczną zmianę w drugą stronę i coś zadziałało, więc...
Wszystkiego dobrego. 40 to już wiesz, to już takie małe 50, nie? Taki smutny chodziłeś, nie?
Jesteśmy po odcinku testowym. Już spakowani, jedziemy do hotelu, jeszcze przejrzeć sobie notatki, przejrzeć onboardy. Testowy, taki planowy, co przejazd, coś zmienialiśmy, uczyliśmy się tego samochodu. Tak nie do końca jakby chyba to dobrze szło, aż w końcu w ostatnim przejeździe zrobiliśmy drastyczną zmianę w drugą stronę i coś zadziałało, więc...
Wszystkiego dobrego. 40 to już wiesz, to już takie małe 50, nie? Taki smutny chodziłeś, nie?
Jesteśmy po odcinku testowym. Już spakowani, jedziemy do hotelu, jeszcze przejrzeć sobie notatki, przejrzeć onboardy. Testowy, taki planowy, co przejazd, coś zmienialiśmy, uczyliśmy się tego samochodu. Tak nie do końca jakby chyba to dobrze szło, aż w końcu w ostatnim przejeździe zrobiliśmy drastyczną zmianę w drugą stronę i coś zadziałało, więc...
Wszystkiego dobrego. 40 to już wiesz, to już takie małe 50, nie? Taki smutny chodziłeś, nie?
Jesteśmy Jest sobota po południu, godzina 14, auto już gotowe, chłopaki już mają wszystko wyklikane. Za chwilę idziemy na honorowy start. Jak widać, ludzi jest dużo. Za półtorej godziny tutaj będzie.
Chyba powalczymy coś dzisiaj w tym sezonie, co?
<laughs> No, powalczymy, powalczymy.
Mam nadzieję.
Wszyscy kibicują, więc super dzień, super klimat, damy radę. No już po pierwszym dniu ekipa już się kolacjuje. A co mam wam powiedzieć? No, mi się wydaje, że jest dobrze. Wyszliśmy z tego dnia obronną ręką, mimo że przyznaję się, bez bicia popełniliśmy błąd i na drugi odcinek źle ustawiliśmy samochód i po prostu straciliśmy. Tu się założyły dwie rzeczy. Ja pojechałem po Hyundaiowemu, a nie po Skodowemu. No i do tego jeszcze tą Skodę mieliśmy źle ustawioną i no to jest coś, co się muszę nauczyć, ale teraz przyjechaliśmy drugi raz OS w Świdnicy. Drugi czas, 0,6 do Mikołaja. No i to buduje, no bo jak przyjeżdżasz pół sekundy za klientem, który od kilku lat jeździ Skodą, jest mistrzem Polski, startował w Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata, no to chyba coś z tego kiedyś będzie. Park przedstartowy dzisiaj, czyli Park Fermé, bo odbieramy samochody. No co, no. Dzisiaj mega dawka ścigania, 140 km. Słoneczko wychodzi. Jest pięknie.
Jesteśmy po ostatnim odcinku. No nic, brakło 6 sekund do trzeciego. Ale tak naprawdę myślę, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. No nic, no co było cofanie, to nie trafiliśmy z nastawami. Dostaliśmy 5 sekund kary. Kurde, no to jest sport. Ale powiem wam, że dobre tempo było. Wiem, co mam poprawić. Dziękuję zespołowi, dziękuję pilotowi. Fajny weekend był.